Istotną zmianą na rynku gier hazardowych obowiązującą w Polsce jest możliwość prowadzenia salonów gier przez podmiot państwowy, spółkę Skarbu Państwa dedykowaną do tego. Obecnie takim podmiotem jest Totalizator Sportowy. Od około czerwca 2018 roku zauważyć można w Polsce otwieranie salonów gier właśnie przez Totalizator Sportowy, takich państwowych salonów gier. Niezależnie od tej kwestii zauważyć można także rozwój rynku zakładów wzajemnych, czyli tak zwanych zakładów bukmacherskich, które znacząco się rozwijają i jest to wzrost rzędu 100% w skali rok do roku. Tak można porównać 2017 rok do roku 2016. Otwieranie salonów gier przez podmiot państwowy jest zjawiskiem bardzo pozytywnym. Należy je ocenić dobrze, ponieważ daje możliwość uczestniczenia konsumentom w legalnych grach hazardowych. Jednocześnie należałoby zauważyć, że pozytywnym zjawiskiem mogłoby być otwarcie tego rynku także na podmioty prywatne, które stworzyłoby to możliwość bardziej konkurencyjnego rynku w tym zakresie, co też przyczyniłoby się dla jakości usług sugerowanych czy oferowanych konsumentom.